W drugim wideo poświęconym technologii Visual LiveBindings chciałbym skoncentrować się na możliwościach związanych z tworzeniem aplikacji bazodanowych, czyli wiązaniu pól z klasycznych zbiorów danych, inaczej mówiąc T-datasetów, z elementami wizualnymi czy z, generalnie z properties komponentów. Jest tutaj otwarta nowa aplikacja V C L. Na głównej formatce jest położony przykładowy dataset, w tym wypadku client dataset, który ma załadowane pewne dane. Mogę dodać wszystkie pola związane z tymi danymi. Jest to tabela BioLife, dostępna w przykład, wśród przykładowych danych do RAD Studio. W klasycznym układzie aplikacje bazodanowe budowało się w ten sposób, że dla client dataseta dodawało się komponent data source i do komponentu data source podłączało się kontrolkę bazodanową, na przykład siatkę D B grid. Czyli w drugą stronę w D B gridzie podłączaliśmy data source'a, w data source'ie podłączaliśmy dataseta. W efekcie mogliśmy zobaczyć dane zawarte w zbiorze danych, czyli w komponencie T-dataset. W przypadku technologii Visual LiveBindings mamy dostęp do bardzo podobnych możliwości, z tym, że one są o wiele bardziej elastyczne i bazując też na samej technologii LiveBindings możemy osiągnąć zupełnie nowe efekty i zupełnie nowe możliwości niedostępne dla klasycznego układu DataAware. Ale przyjrzyjmy się, jak wygląda odtworzenie podobnej aplikacji w przypadku Visual LiveBindings. Tutaj budowa połączenia jest o wiele szybsza, ponieważ wszystko robimy wizualnie. Otwieramy wizualny projektant i wystarczy, że wszystkie wszystkie dane z client dataseta przeniesiemy do nowej kontrolki, która jest faktualnie tylko jedna do wyboru. Oczywiście może się pojawić dłuższa lista komponentów, bardziej zaawansowanych komponentów typu grid. Jaki jest efekt takiego dodania? Dostajemy komponent typu T-BindSource, T-BindSource D B. Jest to coś w rodzaju data source'a, klasycznego data source'a, tylko dla technologii LiveBindings. Również dostaliśmy komponent Binding List. Jest to komponent również omawiany już w pierwszym wideo, który zawiera informacje o wszystkich łączach między zbiorami danych, czy między danymi, a elementami wizualnymi.
Od razu na ekranie widać informację o tym połączeniu. Aktualnie mamy jedno łącze. Ustawmy komponenty. Komponent BindSourceDB jest komponentem, który właśnie jest dedykowany do pracy z, ze zbiorami danych w technologii LiveBindings. Ponieważ pracujemy ze zbiorami danych, więc możemy dodać jeszcze dodatkowo klasyczny nawigator. Ten nawigator widzimy tutaj na, na grafie i to już jest gotowa aplikacja. Gdybym chciał do tej aplikacji dodać jeszcze na przykład listę w komponencie listbox, wystarczy, że wstawię taki komponent na formatkę i, i do tego kom-, i połączę ten komponent z danymi, czyli wszyscy, przepraszam, wybraną kolumnę, na przykład potoczna nazwa, połączę z listą tekstów. Od razu widzę wizualnie efekt. Po uruchomieniu taka aplikacja jest już działającą aplikacją bazodanową. Jeszcze nie jest włączona opcja edycji w String Gridzie, dlatego gdybym chciał rozpocząć edytowanie, muszę przełączyć tą opcję, ale już mogę chociażby skasować rekord, czy chociażby nawigować się po rekordach, przechodząc do pierwszego, ostatniego, poprzedniego, następnego. Gdybym chciał włączyć edytowanie w komponencie String Grid, otwieram opcję i ustawiam opcję Go Editing na True i uruchamiam ponownie aplikację, co pozwoli mi na zmianę treści danych. Zmiana jest zatwierdzona. Tak samo mogę, podobnie jak w przypadku kontrolek czy komponentów bazodanowych, anulować taką zmianę. Mogę również dodawać komponenty nielistowe, ale komponenty, które są związane z aktualnym rekordem. Gdybym chciał, załóżmy, stworzyć taką formatkę, na której mogę edytować szczegóły, szczegółowe informacje o każdym z rekordów w tabeli, wystarczy, że wybiorę pole, dodam nową kontrolkę, na przykład dla mm, identyfikatora będzie to pole tedit. Dla potocznej nazwy również będzie to pole tedit. Jeżeli dodaję pole tego samego typu, to wystarczy, że z menu kontekstowego wybiorę dodaj nowy tedit. Ale mogę też dodawać inne kontrolki, chociażby dla opisu tekstowego mogę dodać kontrolkę memo, która w tym wypadku jest bardziej, ma większy sens. Dodaję kontrolkę tmemo Tak samo dla pola graficznego mogę dodać kontrolkę T-Image, czyli pole graficzne. I po uruchomieniu aplikacji będę miał możliwość edycji i przeglądania danych szczegółowych, łącznie z grafiką, łącznie z opisem tekstowym. Teraz w przypadku aplikacji opartych o serwery S Q L mamy dostęp do specjalnej wersji Bind Source D B, która nazywa się Bind Source D B X. Skasuję te dane i pokażę ten sam układ w przypadku danych pochodzących z bazy S Q L-owej. Aby sięgnąć do bazy S Q L-owej, w tym wypadku skorzystam z serwera Interbase, który w RAD Studio X E trzy jest instalowany razem ze środowiskiem, a razem z deweloperską wersją serwera Interbase instalowana jest przykładowa baza Employee. Dlatego każdy programista korzystający z Delphi lub C plus plus Buildera w wersji X E trzy będzie miał takie informacje, jakie ja tutaj mam w Data Explorerze, czyli w, w bazie, w bazie danych Interbase będzie, przepraszam, w serwerze Interbase będzie baza danych Employee, która ma pewną mm, pulę tabel. Dla każdej tabeli, korzystając właśnie z tego Data Explorera, mogę podejrzeć pola, sprawdzić, jakiego typu są te pola. Również mogę podejrzeć przez View zawartość tego, tej tabeli. Mogę również, korzystając z tak zwanego okna S Q L, projektować zapytania, projektować zapytania S Q L-owe i to projektować wizualnie. Przyjrzyjmy się jednak komponentowi Bind Source D B X, czyli możliwości łączenia danych z serwerów S Q L z kontrolkami wizualnymi. Najpierw przeciągam na formatkę połączenie z bazą danych. W tym wypadku dostaję komponent T S Q L Connection, czyli klasyczny komponent połączeniowy w technologii D B Express. Teraz potrzebuję komponent Bind Source D B X.
czyli taki, taką rozszerzoną wersję bind source, komponentu bind source. On zawiera w sobie parę y, istotnych y, podkomponentów. Po pierwsze S Q L-owy dataset, po drugie dataset provider, po trzecie komponent client dataset i oczywiście sam jest komponentem bind source D B. Dlatego ma wszystkie te możliwości zawarte w sobie. Wystarczy, aby zbudować teraz działającą aplikację, podłączyć się pod S Q L Connection, czyli pod moje połączenie z serwerem S Q L. Yy, mogę od razu aktywować dane. A jeszcze nie mogę, <laughs> przepraszam, aktywować danych, dlatego że najpierw muszę wybrać zapytanie. Chociażby wybierzmy wszystkich klientów, których już Państwu pokazywałem. Klikam podwójnie na Customer, klikam podwójnie na gwiazdkę i dostaję gotowe zapytanie select gwiazdka from Customer. Teraz mogę już aktywować zapytanie, aktywować połączenie z bazą danych. I dane mam już w komponencie, w wewnętrznym komponencie Client Dataset. Cały układ wewnątrz komponentu BindSource D B X jest skonfigurowany w ten sposób, że jak dokonam jakiejkolwiek zmiany w wewnętrznym komponencie Client Dataset, od razu wszystkie, wszystkie modyfikacje przeze mnie wprowadzone zostaną odesłane do serwera S Q L. Te zachowanie można modyfikować, ustawiając, kom-, e, ustawiając properties komponentu Client Dataset, chociażby wyłączając funkcję, mm, wyło-, chociażby wyłączając property auto apply, która jest dostępna w tym miejscu. Teraz przejdę do projektanta wizualnego i mogę chociażby połączyć wszystkie dane, tak jak to robiłem przed chwilą, z string gridem i jeszcze na przykład dodatkowo dodać nawigator. Teraz po uruchomieniu tej aplikacji wszystkie zmiany, które będę wykonywał w niej, będą trafiały do serwera S Q L. Chociażby niedawno modyfikowałem Maxa Max na Maxa Super. A, jeszcze jedna modyfikacja, przepraszam. Jeszcze oczywiście w string gridzie muszę włączyć opcję edytowania, czyli wybieram Property Options, ustawiam Go Editing na True i uruchamiam program.
Dzięki temu w tym momencie będę już mógł modyfikować dane, chociażby zmodyfikować klienta Max, Supermax na klienta Max. Ta zmiana została zatwierdzona. Sprawdźmy teraz, jakie dane są zapisane w bazie S Q L, otwierając tabelę Customer przez Data Explorera. W tej chwili widzimy, że to jest Max Max. Jeżeli jeszcze raz wykonam zmianę, czyli wpiszę znowuż Max Super chociażby, zatwierdzę tą zmianę. W tej chwili update został wysłany do serwera S Q L. Podejrzę zawartość na serwerze S Q L i zobaczę wprowadzoną przeze mnie modyfikację. Ten pokaz kończy demonstracje związane z pracami na bazach danych. Jako ciekawostkę chciałbym jeszcze Państwu krótko pokazać taki bardziej rozbudowany projekt oparty o platformę FireMonkey, czyli projekt również tworzony, w którym mamy aplikację FishFact, aplikację z bazą danych o rybkach. Jest to aplikacja FireMonkey, która ma bardziej zaawansowane możliwości graficzne. Przy okazji, korzystając z projektanta wizualnego, łączę komponent T-Panel z, ze zbiorem danych. Tutaj widać to połączenie, czyli długość rybki jest powiązana z długością panela, czyli będę miał od razu wizualizację graficzną, która z ryb w mojej bazie danych jest większa, która mniejsza. Oprócz tego y, mam też komponent y, typu T-checkbox, który jest powiązany z dodatkowym property, tutaj też odkrytym, w, w komponencie T-memo i który powoduje, że tekst wieloliniowy jest zawijany albo nie jest zawijany. Przyjrzyjmy się, jak taka aplikacja działa. Jeżeli przeglądam kolejne rybki, widzę od razu wizualnie ich długość oraz jeżeli zmieniam, jeżeli zmieniam checkboxa, to również inaczej wygląda mój, moje pole memo. Tutaj jest tak naprawdę tylko jedna rzecz obsłużona programistycznie. To znaczy kliknięcie właśnie na, na komponent TImageGraphics i zmiana obrazu. Może wybiorę pierwszą z rybek, czyli Tigerfisha, dlatego że mam dla niego przygotowany już, przygotowaną już ładniejszą grafikę. I zmiana grafiki w bazie danych wyglądałaby w ten sposób, że wybieram nową grafikę i już jest o wiele ładniejsza rybka. Już mam wersję dwa tysiące dwanaście czy wersję X E trzy mojej klasycznej, dawnej aplikacji FishFact. Jak przyjrzyjmy się, jak to jest obsłużone w kodzie. Kliknięcie na TImageControl to są tylko te sześć linii, te widoczne tutaj sześć linijek kodu, czyli wczytanie, wczytanie, wczytanie tego obrazu z Image Control do strumienia, a następnie załadowanie tego strumienia, czy memory streama, tego strumienia do pola graphic w Client Dataset jeden. To już było, to już był mój ostatni pokaz. Dziękuję Państwu za obejrzenie tej części.